D J I Air trzy i Mini cztery Pro to aktualnie jedne z najbardziej popularnych dronów. Motywy ich zakupu są przeróżne. Kompaktowość, wszechstronność, łatwość użycia, tudzież innowacyjne rozwiązania. Sam kupiłem D J I Air trzy jakoś w połowie tego roku i zdecydowanie zgodzę się z tym, że dużo bardziej istotne jest to, jak latamy, niż czym latamy. Są takie rzeczy, które warto robić, nawet latając gorszym sprzętem, jeśli taki mamy tylko do dyspozycji, które sprawią, że nasz materiał będzie wyglądał drożej, lepiej, bardziej profesjonalnie. I to samo pokazują statystyki na kanale, bo z filmów, które wrzuciłem w ostatnim czasie, największe zainteresowanie, największe zaangażowanie budzi materiał o czterech ruchach dronem, więc pomyślałem, że fajnie by było nagrać kontynuację, tym razem z mini wyzwaniem na końcu. Przedstawię cztery rzeczy, cztery techniki, cztery aspekty, które warto mieć na uwadze przy lataniu dronem, zarówno dla tych osób, myślę, to będzie przydatne, które już y, trochę latają, jak i tych, które są na początku swojej przygody z lataniem. Więc jeśli mowa o początkach, to nie wiem, czy jest lepsze miejsce niż początek Polski, czyli Hel. Miejsce, w którym doświadczyłem w tym roku chyba top trzy najpiękniejsze wschody słońca, jakie widziałem, to były, dwa z nich były właśnie tam w Juracie i na Helu. Tam też się wybrałem, choć niestety wybrał się też śnieg, co trochę pokrzyżowało plany, bo o ile mróz jako taki nie jest przeszkodą, o tyle grube, mega grube płatki śniegu już tak. Ale mega grube płatki śniegu zdecydowanie nie są przeszkodą, żeby zasubskrybować ten kanał, gdzie systematycznie staram się dzielić wiedzą zdobytą podczas przechodzenia ścieżki od nagrywania w garażowej siłowni, przez nagrywanie na kanał na YouTubie dla siebie, później dla innych, realizację wideo, nagrania dronem, aż po marketing nieruchomości razem z podróżami związanymi z tego typu pracami. Te treści są dla mnie realizacją pewnego planu, który sobie założyłem i bardzo długo czekałem z jego realizacją. Także przejdźmy do materiału. Zacznę może od takiej podstawowej rzeczy. Płynność wykonywania ujęć. Często oglądając materiały da się zauważyć, że ktoś wykonuje lot i tak szarpie. I w sumie nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby te ujęcia były wykonywane dronami marki Sharp. Natomiast takie chyba nie istnieją. Fajnie i bardziej profesjonalnie wygląda, jeśli to ujęcie jest płynne, nie zawiera żadnego szarpania. Jest takie spokojne, pewne. Aktualnie w tych kontrolerach jest mega to ułatwienie, że mamy od razu tryby, w których możemy się przełączać, czyli mamy tryb Cine, mamy tryb Normal i Sport. W trybie Cine te wszystkie ruchy, czyli prędkości, z jakimi dron się porusza, oraz prędkość przechyłu gimbala są mega powolne, w związku z czym raczej nie ma opcji, żeby coś szarpnęło, chyba że zawieje, no to wtedy wiadomo, że szarpnie. Natomiast w trybie Sport Charakterystyka pracy silnika i pracy gimbala jest inna. Jeśli korzystacie z dronów, które takiego kontrolera nie mają, to także w takich starszych kontrolerach przez aplikację można to regulować. Fajnie i tak sympatycznie w internecie myślę by było, gdybyśmy takich szarpanych ujęć raczej nie oglądali. Ale brak szarpania i płynność ujęć daje nam otwartą furtkę do metody techniki numer dwa, czyli speedrampowania. Speedrampowanie polega na tym, że rampujemy prędkość, czyli speed ramping. Warto nagrywać w jak największej ilości klatek, jeśli macie taką możliwość, bo nigdy nie wiadomo, czy nagle nie będzie trzeba z pięciu sekund zrobić dziesięciu, bo zabraknie przebitek, albo właśnie wykonać speed ramp. Jest to chyba moja ulubiona technika. Tak bardzo polubiłem speed rampowanie, że się finalnie przesiadłem na drona F P V, który yy, to <laughs> speed rampowanie ma w drążku właściwie, bo to sprzęt, który może się nie wiem, tam w dwie sekundy na przykład rozpędzić do dwustu na godzinę. Dla osób, które jeszcze tego nie wiedzą, a korzystają z Adobe Premiere Pro, czy z pakietu Adobe, jeśli Wam nie poszła płynność, a jednak chcielibyście zrobić tego speed rampa, zawsze jest opcja, żeby taki materiał wystabilizować. Tylko istotna sprawa, jeśli robicie speed ramp, a stabilizowaliście materiał, to taką, taki klip należy najpierw znestować, żeby otworzyć sobie furtkę do takiej opcji. Zastanawiałem się, jak nazwać numer trzy. Czy powinno być to okalanie, czy też, jak mawiała jedna z moich klientek, oblizanie. Można też tak. Ogólnie chodzi o to, żeby podnosząc się dronem, wraz z tym faktem, który następuje, że nam się dron podnosi, to przechylać gimbala do dołu. Jednocześnie mając na uwadze to, na co chcemy zwrócić uwagę. Czyli przykładowo, jak nagrywamy dach jakiś albo jakiś obiekt, to staramy się go trzymać w jednym położeniu, w jednym miejscu na ekranie. Taki pro tip, że warto jest powtórzyć zawsze ujęcie kilka razy co najmniej, żeby dać sobie opcję na to, że któryś tam nie wyjdzie albo coś będzie nie tak. Też jeszcze jedna rzecz, bo mi się przypomniało, ostatnio rozmawiałem z kolegą fotografem na temat tego, że jeśli wykonujemy jakiś ruch, to fajnie jest jemu poświęcić to ujęcie, ten klip. Czyli przykładowo, jeśli chcemy zrobić jakieś tam odsłonięcie albo chcemy zrobić właśnie jakieś okalanie, czy chcemy zrobić po prostu przesuw, to fajnie jest zrobić kilka nalotów, a nie robić kilka podczas jednego. Łatwiej jest z większej ilości materiału sobie wykroić niż mniejszej, co niby jest logiczne, ale pomyślałem, że o tym powiem, bo ja tak nie robiłem na przykład. Kolejna technika to odsłanianie. I w sumie można to wykonać w dwójnasób, ponieważ e, ja często wykonuję odsłanianie poprzez na przykład lecę sobie do przodu gdzieś tam Z gimbalem pochylonym na dół i powoli go podnoszę. Warto mieć na uwadze, żeby sobie albo skalibrować gimbala, żeby on chodził bardziej płynnie, albo jeśli macie go zostawionego z defaultu w trybie sport, to, no to robić to mega, mega delikatnie. Po prostu uwalniać tego gimbala. Trochę można by to porównać do sprzęgła właściwie, bo też jak się za mocno puści, to jest szarpanie. Jak się puści dobrze, to jest dobrze. I tutaj tak samo też warto wykonać ten ruch w taki sposób, żeby najpierw tam chwilę, nie wiem, tam kilka sekund lecieć z gimbalem pochylonym maksymalnie do dołu, a dopiero później go podnosić, wyprostować go bardzo powoli i też zostawić jeszcze kilka sekund, bo potem na przykład jak będziecie chcieli to zrampować, to, to wygląda to nienaturalnie, jak nagle jest takie urwanie ruchu i no i tyle, urwanie ruchu. A tak to on się tak fajnie wygładza, jest pięć sekund takiego jednostajnego ruchu. Wtedy to wygląda, myślę, dużo smaczniej. W sumie taki czwarty i pół ruch jeszcze, który mogę powiedzieć, to jest odsłanianie poprzez ten obiektyw tele, który jest w modelu R trzy, którego recenzję znajdziecie na moim kanale. Zapraszam, też będzie w opisie link. Czyli za obiektem mamy schowane coś i powoli orbitujemy w taki sposób, albo się przesuwamy w taki sposób, żeby odsłonić to, co jest z tyłu. Też wygląda to bardzo ciekawie, myślę. No i ostatni, chyba taki najbardziej pro ruch, który yy, przedstawię, technika, to jest efekt vertigo. Wydawało mi się, że wymyśliłem kiedyś ten efekt. Oczywiście ktoś już niestety był przede mną. Chodzi o to, że wykonujemy proste odsuwanie od czegoś, jednocześnie zbliżając. Wykonujemy to poprzez utworzenie keyframe'ów na skrajnych częściach klipu. Możemy to jakoś wygładzić, choć nawet bez wygładzania wygląda to dość zacnie, musicie przyznać. Ten efekt można stosować nie tylko przy dronowaniu w sumie, ale także przy nagraniach nieruchomości. Jak na przykład chcecie powiedzieć, że ogród zaprasza, no to myślę, że bardziej idealnego ujęcia nie można wykonać, no bo tutaj dosłownie to tak wygląda, jakby ten ogród zapraszał. A przykład, jaki widzicie, jest z materiału Kręcimy Nieruchomości. Link będzie w opisie. Bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia tej, tej, tego nagrania. W sumie jedno z, z moich ulubionych w tym roku. Pozdrawiam Cię, Grzegorz. I na koniec, ponieważ obiecałem jakiś, jakieś wyzwanie, chociaż w sumie nie wiem, czy to jest wyzwanie bardziej dla mnie, czy dla Was, yy, chciałbym podziękować za każdy komentarz pod ostatnimi materiałami. I yy, w sumie ciekawiło mnie, Budowanie takiej społeczności związanej z tworzeniem treści, z lataniem dronami, z, z podróżowaniem i właściwie też taką kreacją kontentu związanego z podróżami. No i właśnie, kolejny materiał mógłbym zrealizować albo na Helu, albo w Zakopanem. I napiszcie komentarz, które miejsce wolicie bardziej, w którym miałby ten materiał być zrealizowany. Śmiało dawajcie znać może jakieś inne ładne miejsca, które warto nagrać. Myślałem też o jarmarku w Dreźnie, ale to jeszcze zobaczymy. W każdym razie dobrego dnia, wieczoru, tygodnia i ogólnie wszystkiego dobrego życzę. I do następnego filmu. I szerokości.